Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Witam Was Marzena Śmigielska. Ostatnio dwudziestego pierwszego listopada obchodziliśmy Światowy Dzień Życzliwości i Pozdrowień, z angielskiego World Hello Day. Czy wiesz, że powstał on w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku z inicjatywy dwóch braci, Briana i Michaela McCormacków ze Stanów Zjednoczonych, w odpowiedzi na konflikt pomiędzy Egiptem a Izraelem? Celem było promowanie dialogu i wzajemnego szacunku jako alternatywy dla konfliktów i przemocy. Święto szybko rozprzestrzeniło się po całym świecie i dziś obchodzone jest w ponad stu osiemdziesięciu krajach, także w Polsce, jako Dzień Życzliwości. No dobrze, to czym jest życzliwość? To postawa pełna ciepła, zrozumienia i chęci niesienia dobra innym. Jest związana z empatią, troską i bezinteresownością. Bycie życzliwym oznacza, że potrafimy dostrzec potrzeby innych, pomagać bez oczekiwania na nagrodę i tworzyć atmosferę zaufania oraz akceptacji. A dlaczego warto być życzliwym? Bo życzliwość nie tylko poprawia relacje z innymi, ale ma również pozytywny wpływ na nas samych. Potwierdzają to badania naukowe. Badanie przeprowadzone przez Sonię Lubomirski, badaczkę z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Riverside, wykazało, że osoby regularnie wykonujące drobne akty życzliwości, takie jak pomoc sąsiadom czy komplementowanie innych, odczuwają większe szczęście i zadowolenie z życia. Uczestnicy eksperymentu, którzy przez pięć dni mieli wykonywać pięć aktów życzliwości, zauważyli znaczną poprawę swojego samopoczucia. Dlaczego? Otóż pomaganie innym wyzwala w mózgu dopaminę, czyli neuroprzekaźnik odpowiedzialny za uczucie przyjemności. Zjawisko to nazywane jest czasem hajsem pomocnika. Badanie z dwa tysiące trzynastego roku pokazało, że angażowanie się w pomoc innym może zmniejszyć poziom stresu. Uczestnicy, którzy poświęcali czas na wspieranie innych poprzez wolontariat lub nawet codzienne drobne gesty, mieli niższy poziom kortyzolu, czyli właśnie hormonu stresu, niż osoby, które były bardziej skoncentrowane wyłącznie na swoich problemach. Życzliwość sprzyja bowiem budowaniu relacji społecznych, które z kolei są jednym z najważniejszych czynników redukujących stres. Badanie prowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Michigan dowiodły, że osoby regularnie angażujące się w pomoc innym żyją dłużej. W analizie ponad dziesięcioletnich danych z udziałem starszych dorosłych okazało się, że ludzie, którzy byli zaangażowani w działania dobroczynne, mieli aż o czterdzieści jeden procent mniejsze ryzyko przedwczesnej śmierci w porównaniu do osób, którzy tego nie robili. Dlaczego?
Bo życzliwość wspiera zdrowie serca. Pomaganie innym obniża ciśnienie krwi i zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Prawdopodobnie właśnie dzięki działaniu na układ nerwowy i hormonalny. Natomiast badanie z dwa tysiące szesnastego roku wykazało, że drobne akty dobroci zwiększają poczucie więzi pomiędzy ludźmi. Uczestnicy eksperymentu, którzy przez kilka dni wykonywali gesty życzliwości wobec osób w swoim otoczeniu, odczuwali większą bliskość z innymi i mieli lepsze relacje interpersonalne. Poza tym eksperyment przeprowadzony przez naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Diego wykazał, że akty życzliwości mogą się rozprzestrzeniać niczym fala. Gdy ludzie byli świadkami czyjejś dobroci, sami czuli się zmotywowani do tego, aby okazywać podobne gesty innym. Ten efekt z kolei nazywany jest łańcuchem życzliwości. Natomiast badanie neurobiologiczne wykazały, że akty życzliwości aktywują obszary mózgu takie jak prążkowie i kora przedczołowa. Według wyników rezonansu magnetycznego już samo planowanie gestu dobroci wywołuje właśnie aktywność tych obszarów, co sugeruje, że samo myślenie o pomaganiu poprawia nastrój. No dobrze powiecie, to co robić, by być bardziej życzliwym? Uśmiechaj się do ludzi, mów dziękuję, proszę. Proponuj pomoc w codziennych sytuacjach. Podziękuj za pomoc lub miły gest. Ludzie czują się docenieni, gdy ich starania są zauważane. Słuchaj z uwagą. Staraj się nie krytykować i nie narzekać bez potrzeby. Dziel się dobrem. To pomaga tworzyć lepszy świat. I po siódme, bądź wyrozumiały. Każdy gest dobroci się liczy i codziennie możesz czynić świat lepszym. A ty? Co dziś dobrego zrobiłeś dla innych? Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.